Cześć mordeczki, nasz kanał już istnieje 3 lata, pomimo że tego filmu na YouTube już nie ma, to zabawa z psami, bo jakoś się przypadkowo mi skasował. Nie wiadomo, co się stało z tym. Ja go nie kasowałem, moi rodzice też. No, możliwe, że coś się stało, że już tego filmu nie ma, zresztą to nieważne. A zanim zaśpiewamy 100 lat dla Psiego Kanału, to mam chcę pozdrowić moich kolegów z grup piłkarskich z powodu tego, że chcieli tego. Na początku mojego kolegę Patryka, pozdrawiam z Częstochowy, pozdrawiam cię. Jeszcze mojego kolegę Szymona z okolic Radomska, z okazji tego, że ma dzisiaj urodziny, to życzę ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo obserwań na TikToku w 100 lat. Więc chcieli ode mnie dwa fani pozdrowienia, więc teraz śpiewamy 100 lat. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Jeszcze gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto zdrowia nie wypije, niech się pod stół skryje. A kto zdrowia nie wypije, niech się pod stół skryje. Słuchajcie widzowie, to tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!